Wszystkim, przepraszam, że wam nie odpisałem teraz na wiadomości, ale wiadomo, po walce, po przegranej tym bardziej przychodzi taki czas, że trzeba sobie poukładać wszystko w głowie i ma się nad sobą takiego kata. To jest jak w koszmarze, z którego nie da się obudzić i on cały czas trwa, bo każdy na okrągło, non stop przypomina o tym, że pokazałem kurwa się jak pizda na walce i pokazałem swoje słabości. Więc to jest bardzo ciężkie, uwierzcie mi. Więc czasami po prostu nie mam ochoty gadać. Wywiadu też nie udzieliłem, bo byłem zwyczajnie wkurwiony i nie mogłem tego zrobić. Nie miałem ochoty z nikim gadać. I tak jest po porażce, każdy tak ma, każdy to przeżywał. Każdy to walczy oczywiście. Więc nie dziwcie mi się, nie uciekam od tego. Traktuję tak jakby, rozpatruję tą krytykę i wyciągam z niej wnioski. Ja jestem osobą, która nigdy się nie załamuje. Jak dobrze pójdzie, to ta przegrana da mi dużo więcej niż wygrana. Bo mam pewien genialny plan, którego wiem, że zrealizuję, a jak zrealizuję, to da mi dużo więcej niż ta wygrana, tak naprawdę, więc trzymajcie się za mnie kciuki, odezwę się do was, jak tylko dojdę do siebie w 100%. A i jeszcze jedno, oczywiście bardzo chciałbym rewanżu, tylko wiadomo, że teraz nie ma na to szansy, no bo przegrałem i to jednoznacznie w pierwszej rundzie. Nigdy już takiej porażki nie poniosłem, no ale bardzo chciałem rewanżu. Mam jakieś tam swoje osobiste powody, o których nie powiem, żeby ten rewanż zrobić. Ogólnie te same powody były też dlatego, żeby wziąć w ogóle tę walkę. Dlatego z nim właśnie sobie zażyczyłem. Ta walka moim zdaniem była przerwana dużo za szybko. W walce wcześniej z Ziółkowskim dostawałem dużo potężniejsze bomby. Też przegrałem, ale walczyłem do końca, nie? Nigdy w życiu nie przegrałem przed czasem, nigdy się nie poddawałem. Uważam, że ta walka to trochę za szybko się skończyła. Chciałbym rewanż, szanuję Kornika jako zawodnika, ale no chciałbym ten rewanż. Nie będę teraz robić się pajaca i wyzywał na rewanże, bo nie jestem taki. A poza tym uważam, że nie do końca na niego zasłużyłem, ponieważ przegrałem jednoznacznie. Więc będę na niego bardzo ciężko pracował. Bardzo.